Kiedyś w pracy zorganizowali bal przebierańców. Onar powiedział, że obecność obowiązkowa, inaczej premii nie będzie, a dawał tysiąc sztuk złota, super premia. Tyle to muszą nazbierać ci frajerzy, by do klasztoru się dostać i kiełbasy kręcić dla tego serpenta czy jakoś tak. A u nas to jest pół roku chlania tekli, jak ktoś lubi. No więc każdy się zadeklarował, że przyjdzie, bo za tysiąc złotych monet to można też mieć średni pancerz najemnika. To też musiałem iść, żeby nie wyjść na ostatniego przegrywa, bo ileż można w lekkim pancerzu chodzić jak jakiś w punciper czy dar, co tylko ziele cały czas popala. Poszedłem od razu po pracy do wypożyczalni strojów, żeby wybrać najlepszy, zanim inni się obudzą, a mi zostaną tylko spodnie kopacza. Wbijam. Panie, daj pan jakieś przebranie dla mnie. Magnat może być? Spoko, biorę. Wziąłem i wyszedłem. Przez tydzień na farmie temat numer jeden, kto za co się przebierze. Normalnie jak w podstawówce. Farmerki oczywiście za niewolnicę Gomeza. Jedna gruba powiedziała, że też chyba za to się przebierze, ale szybko dostała ripostę, żeby się przebrała za trolicę. Poryczała się i wzięła L cztery na dwa tygodnie. Faceci oczywiście paladyni, magowie ognia, piraci i tak dalej. Jeden to się nawet za Saturasa chciał przebrać. Sylwio mu wtedy powiedział, że chyba gównem czarnego trolla by się musiał wysmarować, żeby autentycznie wyglądać. Ten jak się nie wkurwił. Myślałem, że jeszcze jakieś M M A będziemy mieli zaraz na farmie. Ostatecznie skończyło się tak, że poszedł zakład o to, kto tego czarnego trolla ubije i skórę na dowód pokaże, ten drugiego trollim gównem obsmaruje. No i Rały teraz każdego nowego próbuje urobić, żeby za niego tego trolla ubił i mu skórę przyniósł. Nadszedł w końcu ten dzień balu, wbijam na party heheszki, gruba jednak przyszła przebrana za służącą Iberiona. No oczu kąpiel to trzeba będzie koniecznie zrobić lub się nachlać, by o tym widoku zapomnieć, bo rad przy niej to księżniczka była. Siedzimy sobie, pijemy ryżówkę. Nawet jedna blondynka przebrana za Sagitę mnie pochwaliła za fajny strój magnata. Było lepiej niż się spodziewałem. Jednak cały czas miałem na oku jedną taką, co siedziała i piła mleko, taka osiem na dziesięć. Pytałem się, kto to jest, ale nikt jej nie znał. Lije powiedział, że to z góry kogoś przysłali. Alkohol szumiał już w głowie. Towar od Dara trochę też mnie rozluźnił, to zdobyłem się na odwagę i, i podbijam. Siema, wilk jestem, a ty?
Hi, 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 miło mi, jestem Nadia.
Jakoś poszło, gadka szmatka, jeden drink, drugi i nagle znaleźliśmy się na parkiecie. Tańczymy w najlepsze. Nawet nie wiedziałem, że umiem tak dobrze tańczyć. Chyba ta nauka ruchów u Bustera się jednak na coś przyda. Jeden kawałek za drugim, wolne, szybkie i nagle drzwi od sali otwierają się sukiem. Muzyka milknie i słyszę charakterystyczne.
Powiedz no, czy to coś z przodu twojej głowy to twarz czy dupa?
Każdy W T F, o co chodzi? Halim na imprezę wbił zza grobu czy co?
Twój ojciec zabawiał się z owcami.
Już czuję, co się święci. Patrzę na drzwi, a tam pojawia się Bezi w takim stroju jak ja. Nadia cała czerwona na twarzy mówi pod nosem.
Sorry wilk.
Wtedy dotarło do mnie, że całą imprezę bawiłem się z Nadią Buryzenkówną.
Powiedzmy sobie szczerze, przyszedłeś tutaj tylko dlatego, by móc pocałować Onara w dupę.
Bezi wściekły wbiegł na salę w stroju magnata z wyciągniętym szponem Beliara prosto na mnie. Niewiele myśląc, wyciągnąłem swój kiepski tasak i zaczynamy walczyć. Szybko zrobiło się kółeczko. Walczymy jednocześnie, próbuję mu wytłumaczyć, że to nie tak jak myśli. Panie bezimienny, ale ja nie wiedziałem, że to pana Nadia. A ten nic, walczy dalej. Pchnięcia, zamachy, uniki. Zacząłem się wycofywać, bo życie mi miłe. Czuję coś wielkiego za sobą. Wyłożyłem się jak długi, potykając się o Betsy Beziego, która sprytnie stanęła pod nogami. Krzyczę z rozpaczą. Poddaję się, niech mnie pan nie zabija. Bezi spojrzał na mnie i odpowiada.
Kobiety i gnijące mumie przodem.
Podał mi rękę. Wstałem, krzyknął muzyka i zatańczyłem z Bezim. Był to najlepszy taniec w życiu. Po wszystkim wziął Nadię na ręce i wyszedł dumnie z sali. A ja za pleców usłyszałem głos niewolnicy Iberiona, że ta noc będzie nasza, po czym urwał mi się film.
Subskrybując kanał, oceniając i komentując ten film, doceniasz moją pracę i wspierasz rozwój mojego kanału.